Daj mi jeszcze raz adres, Wycinki Osowskie, jaka ulica?
Brzozowa 31.
Dobra, zgłaszam Ci wyjazd 44, pełna obsada, za chwilę 43 coś ci zgłosi. Brzozowa.
Powtórz, coś urwało.
44 wyjazd, pełna obsada, za chwilę 43 ci zgłosi wyjazd.
Co tam się pali?
Poddasze.
No to chuj, aparaty.
Wycinki Osowskie, Brzozowa, tak?
Brzozowa, masz coś? Co, tak czy siak na Żabią Wolę, nie?
Tak. F5, 6. F5, 6. Brzozowa, to będzie ta od... Przy tym ładnym domu przed Wójtową, za Wójtową. Za szkołą zaraz.
Jak?
Za Rośnie?
Na uchwyt.
Zaszykujcie im te krótkofalówki, czy co mają te.